Zadanie narzeczona. Celem zadania jest uratowanie tonącego w jak najkrótszym czasie i według określonego scenariusza. Przebieg zadania. Załoga dwuosobowa wyznacza osobę, z której jedna pływa, natomiast druga przez cały czas realizacja, realizacji zadania pozostaje na brzegu pływania. Zawodnicy przed startem ustawiają się na przeciwległych stronach basenu wzdłuż długiej krawędzi. Osoba, która pływa, przechodzi procedurę startową. Sędzia startowy daje znak i od tego momentu zaczyna się liczenie czasu. Pływak wskakuje do wody, ma do przepłynięcia dystans do liny rozdzielającej basen w poprzek. Pod liną zatopiony jest manekin symbolizujący poszkodowanego. Pływak musi zanurkować przed liną, wyłowić manekina, podjąć poszkodowanego z dna, wynurzyć się po drugiej stronie liny rozdzielającej basen w obszarze, który jest wyznaczony przez znacznik, który jest zamontowany na linach rozdzielających tory. To jest około dwóch metrów od liny rozdzielającej basen w poprzek do znacznika. To jest obszar bezpieczny dla pływaka. Pływak razem z poszkodowanym pozostają w tym obszarze do czasu, aż partner, który jest po przeciwległej stronie basenu, za pomocą rzutki ratowniczej doholuje partnera w wodzie i poszkodowanego do brzegu. Holowanie odbywa się bez pomocy osoby w wodzie, własnymi siłami osoby pozostającej na brzegu. Osoba poszkodowana, fantom, musi zostać wyciągnięta następnie z wody i odłożona w obszar bezpieczny, w koło, które znajduje się na brzegu. W tym kole musi się znaleźć również rzutka ratownicza, która po zakończonej akcji powinna zostać sklarowana przez osobę, która oczekuje na brzegu, która prowadzi akcję z brzegu. Pływak pozostaje przez cały czas trwania zadania w wodzie aż do jego zakończenia, czyli do odłożenia rzutki i manekina w wyznaczone bezpieczne miejsce na brzegu. Podczas zadania można e, dostać punkty karne za dotknięcie jakiejkolwiek z lin, czyli liny rozdzielające tory oraz liny, która znajduje się czy wyznacza e, miejsce zatopienia manekinów w poprzek e, basenu. Nie wolno ich dotykać, można natomiast stać na dnie basenu podczas akcji ratunkowej. Punkty karne można dostać również za użycie okularów e, pływackich. Jest to piętnaście sekund, za dotknięcie lin jest to dziesięć sekund. Punkty karne można dostać również za przekroczenie obszaru poza znacznikiem, który wyznacza pole bezpieczne, czyli znacznik i liny to jest dwadzieścia sekund. Pływak nie może się oczywiście podczas trwania zadania cofnąć.
Dyskwalifikacja drużyny może nastąpić w przypadku odmowy wykonania zadania, przekroczenia czasu dziesięciu minut, która jest przewidziana na całkowitą realizację zadania, niepodjęcia manekina z wody podczas zadania lub rezygnacji z jakiegokolwiek innego powodu podczas trwania zadania.